Jest i on, święty graal dla graczy. Zapraszam do testu. Witam wszystkich fanboyów A M D i Intela, tak bardzo kochających mnie po premierze Zena trzeciego. Moi drodzy, dzisiaj będzie bez owijania w bawełnę. Zapraszam Was na porównanie tego Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X z sześciordzeniowym i dwunastowątkowym Intelem, dokładnie modelem dziesięć tysięcy sześćset K. I tyle. Bez tabelki, bez specjalnego wstępu, po prostu zaczynamy testowanie. Co tu dużo mówić. <laughs> Zaczynam już tradycyjnie od aplikacji, w których Ryzen wypada oczywiście, że znakomicie. Zarówno w renderingu, jak i enkodowaniu H dwieście sześćdziesiąt pięć nie pozostawia on złudzeń propozycji niebieskich, odstawiając ją osiągami na blisko dwadzieścia procent. Przyznajcie, to dobry start dla A M D. Porównanie growe zaczynam od Anno i jest to pierwsze z wielu mocnych uderzeń Ryzena. Pojedynek kończy się zdecydowaną wygraną modelu pięć tysięcy sześćset X, który co ciekawe z tym wynikiem pokonuje nawet i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K. To się nazywa dobra robota. W Kingdom również wygraną zapisujemy po stronie A M D. Tym razem to kwestia ośmioprocentowej różnicy na korzyść układu czerwonych. Przyznaję, widząc te wyniki zaczynam się coraz mniej martwić o moją platformę testową. W Shadow przewaga Ryzena topnieje do sześciu procent. Zapewne Intel z nawiązką odrobiłby tę stratę po O C, ale do tego jeszcze wrócę w stosownym momencie. Może Ryzen nie powiedział wcale ostatniego słowa w kontekście częstotliwości zegarów. Proszę bardzo, w całej procedurze znalazł się tytuł, który lepiej funkcjonuje na i pięć. Mowa jest o Horizonie Zero Dawn. Z delikatną, bo dwu i pół procentową przewagą pojedynek wygrywa Intel. Gdzie jak nie w C S-ie ma się odgryźć Ryzen serii pięć tysięcy. Tu liczy się siła pojedynczego wątku, a w tej materii nowość A M D nie ma sobie równych. Wiele mówi fakt dogonienia i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K właśnie przez Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X.
Battlefield pięć na chwilę przywraca wiarę w Intela. Jeśli ten już wygrywa, to jednak minimalnie, wręcz bym powiedział, że różnicę tę należy traktować w ramach błędu pomiarowego. Dlatego tak samo potraktuję rezultaty uzyskane w Odysei. Procesory dzieli mniej niż dwa procent, jak to inaczej nazwać niż remisem. Wątpliwości co do wygranego nie ma za to w Red Dead Redemption dwa. Moi drodzy, A M D wraca na dobre tory z przewagą siedmiu procent. W Wieśku również pierwsze skrzypce odgrywa R pięć. Tym razem jest ona na sześcioprocentowym plusie. A testy w grach na ustawieniach standardowych zamykam Total War'em i po raz trzeci mówimy o bardzo wyrównanej walce dwóch bohaterów testu. Wow, ależ ten procesor się podkręca. cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt megaherców na wszystkich rdzeniach przy napięciu jednego i trzydziestu pięciu setnych wolta. No, nie spodziewałem się takich rezultatów po sześciordzeniowym modelu, a widać, że te procesory mają dużo większy potencjał niż dwunasto- i szesnastorzdzeniowce, co zresztą da się w prosty sposób wytłumaczyć. Moi drodzy, jak się okazało, trafiła mi się świetna sztuka Ryzena i słaba sztuka i pięć dziesięć tysięcy sześćset K. Wcześniejsza robiła pięć i dwa dziesiąte gigaherca, ta robi tylko pięć gigaherców przy napięciu jednego i trzydziestu ośmiu setnych wolta, przez co Ryzen, uwaga, uwaga, ale pojedynek po O C wygrywa. Tak naprawdę utrzymuje całą tą przewagę, którą zapewnił sobie na ustawieniach domyślnych, a jeśli chodzi o dogonienie Intela, tego specjalnie nie widać. Ba, Ryzen nawet przegonił Intela po O C w Battlefieldzie pięć. To wiele o nim mówi, natomiast wiem, zdaję sobie sprawę, że Intela da się lepiej podgonić, no po prostu na lepszej sztuce, nawet powyżej pięciu gigaherców, pięć dwa, pięć trzy, dla niektórych jest to spokojnie do osiągnięcia. Także tyle, jeśli chodzi o temat O C. W tej klasyfikacji brylować mogą tylko Ryzeny. Dużo by powiedzieć, że kręcony Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset X pobiera tyle samo mocy, co pracujący na domyślnych ustawieniach i pięć dziesięć tysięcy sześćset K. Po O C dysproporcje te są jeszcze pokaźniejsze.
Część z Was na pewno zapyta o funkcjonowanie Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X z dołączonym w opakowaniu chłodzeniem boksowym. Odpowiadam zatem, mimo iż jest to dalej RAID Stealth, to nie ma on specjalnych problemów ze schłodzeniem sześciordzeniowego modelu A M D. Na ustawieniach standardowych przy maksymalnym stopniu wygrzania procesor łapał na nim temperaturę siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. W tym czasie wentylator obracał się z prędkością dwa i pół tysiąca obrotów na minutę. Skłamię, jeśli powiem, że było cicho, ale do tragedii nie doszło. Moi drodzy, w ten oto piękny sposób dobrnęliśmy do podsumowania i tak naprawdę utrzymuję wszystko to, co mówiłem w polecanych o tych dwóch procesorach. Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset X jest co prawda droższy o dwieście pięćdziesiąt złotych, ale no właśnie, co oferuje? Oferuje wyższą wydajność w grach zaraz po wyjęciu z pudełka, również po O C, jak się okazało, wcale Intel tak mocno go nie podgonił. E, dużo wyższą, e, wydajność w aplikacjach, tu nawet mówimy o różnicach dwudziestoprocentowych. Dalej, dostęp do Smart Access Memory, mm, do P C I cztery kropka zero, także lepszą rozbudowę, warunki tej rozbudowy o procesor dwunasto-szesnastordzeniowy, czego po prostu platforma Intela nie będzie oferowała już do końca, e, dla L G A tysiąc dwieście. Więc jakby, a no i właśnie, efektywność energetyczna, która po stronie A M D jest dużo lepsza, jeżeli podkręcacie procesory, to na pewno to w jakiś sposób będzie się bilansowało na A M D, niekoniecznie w ujęciu intelowskim, jeśli chodzi o pobór mocy, bo tam te wszystkie widełki bardzo mocno się nam no, rozjeżdżają. W przypadku tego porównania sto watów wyższy pobór mocy po overclockingu obu jednostek to musi robić wrażenie, nawet jeżeli na Intelu to napięcie było nieco wyższe. Także ten zbiór wszystkich dodatków jednak oddziałuje na A M D. Poza tym trzeba pamiętać, że do Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X nie trzeba od razu kupować coolera. Będzie można go także sparować z tańszą płytą główną B czterysta pięćdziesiąt. No i tak naprawdę ten koszt zakupu platformy może okazać się bardzo podobny do tańszego Intela o dwieście pięćdziesiąt złotych. Natomiast zdaję sobie sprawę, że większość z Was jednak postawi na lepszą płytę główną z dostępem do Smart Access Memory, do lepszego coolera, który pozwoli Wam na podkręcenie Ryzena, a sam Ryzen podkręca się naprawdę nieźle, bo do zegara czterech tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu megaherców. Więc jak sami zauważycie, pod tym kątem ceny da się wytłumaczyć, no, tą jakby podwyżkę kwotową Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X. Natomiast utrzymuję to, co mówiłem już w polecanych, czyli to, że mamy dwa świetne wybory do gamingu, procesory, które naprawdę radzą sobie bez kozery w tym średnim segmencie cenowym. I piątka jest dla osób, które uważają się za entuzjastów i które chcą jednak trochę zaoszczędzić na platformie. W przypadku A M D i tak postawiłyby na lepszą płytę główną, na lepsze pamięci, na chłodzenie, a tu na i piątce otrzymują cały czas niezłe osiągi w grach, praktycznie takie same jak w przypadku Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset X, bo mówimy o poziomie, o różnicach na poziomie stu pięćdziesięciu do dwustu klatek na sekundę, a jak wiemy, przy sparowaniu z tańszą kartą graficzną te różnice będą dużo mniejsze, także w wyższej rozdziałce. No i przy okazji zaoszczędzają te dwieście pięćdziesiąt złotych na zakupie właśnie procesora Intela, a niekoniecznie wykorzystają te możliwości rozbudowy, Smart Access Memory, P C I cztery kropka zero, także tutaj szybszego dysku N V M E. I na tym bym zamknął to porównanie. Uważam, że Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset X na ten moment jest jednym z najciekawszych procesorów dostępnych na rynku, przede wszystkim mega wszechstronnym. I oczywiście osoby, które chcą, oczekują czegoś więcej od procesora, mogą spojrzeć takim przychylniejszym okiem na przykład na i dziewięć dziesięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt K, ale droższą już o dobre pięćset złotych czy nawet sześćset. A w przypadku tych modeli jeszcze bardziej wszechstronnych, no to Ryzena dziewięć pięć tysięcy dziewięćset X. Pomijam chyba celowo pięć tysięcy osiemset X i siódemkę dziesięć tysięcy siedemset K. Ja specjalnie zostawiłem sobie te procesory jeszcze na przyszły tydzień, żeby móc je przetestować i sprawdzić te ostateczne możliwości, jeśli chodzi o ofertę ośmiordzeniowców i szesnastowątkowców. Nie łączyłem tego w tym materiale, bo uważam, że Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset X jest raczej rywalem dla i pięć dziesięć tysięcy sześćset K, a niekoniecznie i siedem dziesięć tysięcy siedemset K K F. To wszystko, moi drodzy, w tym materiale. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa.